Z Fortnite'a, więc dzisiaj gramy sobie arenę solo, arenę trio. Dzisiaj wbijamy może dwa tysiące punktów. Mówię, może, jak nie wiem, jak to będzie z moimi nerwami na tą grę, bo dobrze wiecie, że się rage'uję. I to bardzo, bardzo, mega bardzo. A jak wiecie dobrze, ja lubię grać w tą grę, więc ja będę w nią grał. I dzisiaj kupiłem sobie z jakiegoś skina mega rzadkiego. Niektórzy powinni go znać, bo ten, którzy są dłużej z Fortnite'em, powinni już go znać. Tego rzadkiego skina, nie wiem, czy on się nazywa aż tak rzadki, ale jest jakby rzadki, taki połowiczny rzadki, wam powiem. I kosztował mnie tysiąc dwieście. Mm, więc nie wiem jak tam. Gosia Musielak, siema Gosia. Widzicie go, to jest ten taki spocuch jeden. Minus dziesięć jak normalnie, jak zawsze, wiecie o tym pewnie, bo ci, którzy są dłużej, wiedzą, że wbiłem tysiąc punktów na arenie. Sobie chwilę, a ja się rozgrzeję sobie palce. Tutaj ja będę leciał, bo odłączyłem sobie, włączyłem sobie auto lot. Ja lecę tutaj sobie. Wy mówi po co imię Alex, co? A no, bo to Alex jesteś, sorry Alex. Zapomniałem, przepraszam cię. Typ jest dead, mordo. Typ jest już dead, przecież on tym chyba wie, nie? Chciałbym mu powiedzieć, ale już chyba tego nie powiem. Typy są na dole. Są, tak, tu są. No nie no, walić tą głupią grę z tym pingiem! Nie wytrzymam zaraz, no tańcę w dupę tej tym twoim tańczem opierdziałem. Głównie nubsko jeden. Dobra, nie, na, dołącz do mnie do ekipy i ten, bo ja już na razie skończę live'a i po prostu zrobię sobie reset neta, bo je, jak to chodzi, jakby gówno chodziło po prostu. I mogę z tą zagrać tak, tylko dołącz do mnie. Dobra, opuszczam, siema.